Medycyna pola walki.
W moim odczuciu najfajniejsza jest obsługa broni krótkiej, czyli umiejętność obsługi pistoletu i strzelania z niego.
Najbardziej przydatna? Chyba z takich cywilnych elementów to medycyna pola walki i działanie w stresie. To było bardzo fajne.
Ciekawe były tematy związane z przygotowaniem się do ewakuacji, przygotowaniem miejsca do spania w lesie, ale też oczywiście to, co jest związane z obsługą broni i obchodzeniem się w ogóle z tego typu urządzeniami. No to jest wiedza, która może nie przydaje się co dzień, ale warto coś takiego wiedzieć i znać.
Zdecydowanie tak.
No, z pewnością daje mi jakiś taki obraz, na co muszę zwrócić uwagę i więcej praktykować. Także no, to jest bardzo fajny wstęp i teraz tylko to rozwiję. Także dobra pomoc na początek.
No zdecydowanie tak.
Tak, to mówię, to są takie elementy, takie rzeczy, o których nie myślimy na co dzień, ale te rzeczy, o których się tutaj dowiedziałem, na pewno spowodowałyby, że czułbym się pewniejszy, wiedziałbym, jakich błędów uniknąć, jak się zachowywać w takich sytuacjach.
Najlepiej mi się strzelało na długim dystansie z AK.
AR.
No, ja jestem fanem krótkiej i wyborowej, także z Glocka mi się bardzo dobrze strzela, no i z 308 mi się rewelacyjnie się strzelało.
Ciekawa była broń krótka, ale mamy tutaj różne, różne kategorie. Mi się najbardziej podobały chyba jednak pistolety.
Zdecydowanie.
Tak, ja sam zamierzam, podejrzewam, ściągnąć jeszcze swoje dzieciaki tutaj, także może też się czegoś fajnego nauczą.
No pewnie, że tak. Zresztą każdy musi sam <laughs> się przekonać.